Ech. Podczas jednego z eksperymentów LolPosta, w którym próbował sklonować siebie, wymknęło się wszystko spod kontroli. Teraz te klony, powiedzmy tak, po prostu niszczą świat. Dlatego muszę je powstrzymać, ponieważ LolPost gdzieś uciekł. Tak. I to będę właśnie robić w tym filmie.
Bum.
Co to było? Co to było? LolPost, to ty?
Ja nie być LolPost, ja być klononono.
To, to, to ty! Ej! Zaraz. Jak to? O nie! Zaraz. Przecież... LolPost, czego ty robiłeś te klony? Mówiłem ci, żebyś tego nie robić był. Teraz muszę go zniszczyć.
Klononono. Klononono, faza druga.
Zaraz, co? Ale... Ale... Zaraz. Ja nie wiedziałem, czy to jakiś boss fight. O, żeś, muszę chyba coś sobie wziąć. Co, myślisz, że jesteś taki mocny? Myślisz, że jesteś mocny? Myślisz, że jesteś mocny?
Klononono, faza trzecia.
Dobra, większość boss fightów w grach ma trzy fazy. Uff, całe szczęście. Będę mógł w końcu wrócić do oglądania. Eee, nieważne. Orzesz! O nie!
Klononono.
O nie, ja się tak z tobą nie bawię. A może i się bawię, nieważne.
Klononono.
Nieważne. Dobrze, uff, koniec tego. Koniec tego. Jej, nareszcie. Uff. Mogę wrócić do laboratorium. Co jest?
Klononono, faza czwarta.
Jak? To jest nielega... Jesteś nielegalny! Bossy mogą mieć tylko trzy fazy. Jak? Nie, stop, zostaw. Nie, stop. Nie, nie rób tego. Nie możesz, jesteś nielegalny. Jesteś nielegalny.
Orzesz. Jest mocny.
Klononono.
On jest mocny. Ja nie sądziłem, że taki po prostu klon LolPosta może być taki mocny. O nie. Chyba sobie pogadam z LolPostem, jak to się skończy. Dobra.
Klononono, faza piąta.
Jak? Nie! Nie, jesteś... Nie, jesteś zbyt nielegalny, żebyś mógł istnieć. Trzeba cię zniszczyć. O nie. Ja się tak z tobą nie bawię. Ja się tak z tobą nie bawię. Nie, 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 nie. Nie można z tak... Nie można się bawić z nielegalnymi bossami, co mają więcej niż trzy fazy. Wszyscy... Gdzie on polazł? Gdzie on polazł?
Klononono.
O nie! On jest mocny. Ciągle żyje. O nie, o nie, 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 on ma tą samą snajperkę co ja. O nie. Mm-mm. Tym go nie zabiję.
Klononono.
I co powiesz na moją drogą snajperkę z Australium?
Klononono, faza szósta.
Przepraszam, ale to się robi zbyt nielegalne. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czemu ja go słyszę, ale go nie ma? Tam się ukryłeś. Dobra, gdzie on polazł? On tam był. Był tam. Widziałem go. Eee.
Klononono. Klononono.
Nie. Nie, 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 nie.
Klononono.
Może jesteś klonem LolPosta, ale w Team Fortressa to żeś nie grał.
Klono, no, no, faza ósma. Znaczy, klono, no, no się mylić. Faza siódma.
Przepraszam bardzo, co? O nie. Ach tak? Ach tak? O nie. Czemu on jest... Powinien już umrzeć.
O, no, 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 łatwo.
Powinien, powinieneś już umrzeć, jesteś nielegalny.
No, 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 no.
Ej, ja może będę jednak potrzebować jakiejś pomocy.
No, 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 no. Dead.
No i widzisz, i co? I co?
No, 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 faza ósma.
O nie. Ósma. A, bo się pomylił. No tak. Co jest? O nie. Zaraz. Gdzie on wyjdzie? Gdzie on wyjdzie? Gdzie on wlezie?
Klono, no, no.
O nie! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie dość, że jeszcze ma coś takiego, to jeszcze tworzy lagi. To tworzy lagi wszechświata. Nie. Nie.
No, no, usuwać lagi.
Nie! Patrzcie, on jest jednak potężny. Aha, dobra, cofam. Jednak nie jest potężny.
Klono, no, no, faza dziewiąta.
Żyjesz ciągle tylko dlatego, że skończyła mi się, że skończył mi się magazynek w Putganie. Widać, że... A nie, zaraz, to nie ty. To miecz świetlny.
Klono, no, no, Putgan.
O nie! Trzeba wziąć coś innego. Ha! To był snipe.
Klono, no, no, faza ostateczna.
Ach tak? Jesteś tego absolutnie pewien.
No, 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 być pewien.
Tak więc sądzę, że będę zmuszony użyć
No, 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 no.
mojego
Undertale.
Pokemonie, ruszaj! Ruszaj, mój Pokemonie! O nie, co to za lag?
No, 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 zbyt duże lagi.
Ruszaj, Pokemonie. Uda ci się. Uda ci się, mój Pokemonie. Zabijesz go. A może nie. Gdzie mój Pokemon? Mój Pokemon jest mi potrzebny, nie zabiję. Bez niego nie zabiję tego klona. Nie, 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 proszę bardzo. Masz to, co dos- masz to, za- na co zasłużyłeś. Tylko gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? Pokemonie, uda ci się. O nie! Nie! Dobra. Mój Pokemon, gdzie on jest? Tu jest, tu jest, tu jest, żyje! On jeszcze żyje, patrzcie, jaki on jest potężny. Dobra, pytanie tylko, gdzie jest klon Lolposta? Nie wiedziałem, że on ma taką moc, rzecz. Mam nadzieję, że to jedyny.
No, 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 no.
Co? Myśli, myślisz, że jesteś mocny? No nie sądzę.
No, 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 być mocny.
Co, nie widziałeś? Nie umiesz tak skakać!
No, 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 no. Ok.
A to było głupie. Ja go załatwię, ja go załatwię, ja go załatwię. Ja go... Ha! Mówiłem.
No, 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 no. Dead.
To, to była prościzna. Tak, za pierwszym razem, za pierwszym razem. On chyba już nie żyje, prawda? Dobra. Mogę chyba wrócić do laboratorium. Zaraz, co to? Chwileczkę.
Dobra, gdzie jest mój klon?
LolPost, gdzie jesteś?
Klonie.
LolPost, to ty?
Klonie, gdzie ty jesteś?
Co się stało? Co to było?
O, klon mi zwiał. Dałem mu super gadżety, żeby trochę, nie wiem, pobawić się z nim, a on zwiał.
Pobawić się z nim. Ja tu z nim walczyłem przez ile? dziesięć minut? Nie wiem, coś około. E, tak dzisiaj... E, poczekaj, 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 że coś mi na telefonie... Coś, chwileczkę, coś, coś mi na telefonie dzwoni. Ej, zaraz. Orzesz! LolPost, co ty zrobiłeś?
To.
Twoje klony, twoje klony teraz latają po świecie i rozwalają go.
To.
Nie!
Klon, klon sklonował się z jednego... Klony sklonowały się z jednego klona?
Nie będę mógł grać w Team Fortressa, ratunku. Nie, dobra. LolPost. LolPost, powiem tak.
Tak?
Yy, idę je rozwalić. I tyle. Tego rozwaliłem, tamte też mi się uda. Żegnam!
Dobra. Oj, ja idę pod ziemię.
Zaraz.
Może, może rozwiążę problem z chorobą rozprzestrzeniania się klonów.
Zaraz. Nadzieję. Tak czy siak. Żegnam, LolPost. I coś rób, bo jak wrócę i będziesz po prostu przez cały ten czas oglądać sobie jakieś, nie wiem, nie, nie, nie wiem, nieważne. To, to, to ci coś zrobię. Żegnam.